Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak przygotować pyszne dżemowe oczka ze zmielonych płatków owsianych. To zdrowa alternatywa dla tradycyjnych ciasteczek, a ich smak z pewnością Was zaskoczy. Podzielę się z Wami prostym przepisem, który można łatwo wykonać w domu. Zaczniemy od składników, a następnie przejdziemy do samego procesu pieczenia. Mam nadzieję, że razem stworzymy COS wyjątkowego. Zapraszam do oglądania. Moich kuchennych wariacji związanych z płatkami owsianymi nigdy dosyć. Od kiedy polubiłam jeść owsiankę jako taka tradycyjna ugotowana na mleku, to do głowy ciągle mi przychodzą pomysły, jak je wprowadzić do słodkich przepisów, aby zmniejszyć ich kaloryczność. Staram się dużo ćwiczyć i zdrowo odżywiać, lecz moja największa przeszkoda w walce o fit sylwetkę ciągle sa wypieki. Nawet nie tyle co je robić dla siebie, żeby od razu zjeść, tylko w celu odkrywania nowych i oryginalnych smaków. Przy okazji przecież zawsze trzeba spróbować, jak te rarytaska wyszły i koło się zatacza. Dzisiaj troszkę mniej kalorycznie, bo zmieliłam w Thermomixie płatki owsiane na maczkę, dodałam mało cukru pudru, za to dwie łyski miodu. Dzięki czemu ciasteczka miały taki fajny posmak. Zamiast miodu zawsze można dodać dwie krople ekstraktu z wanilii lub mi. Ciasto wychodzi bardzo kruchutkie. Nie wałkujemy ciasta, tylko wyrabiamy kulki, w których kciukiem robimy wgłębienia, aby nałożyć tam gesty dżem. Nie polecam rzadkiego dżemu, ponieważ pod wpływem temperatury wypłynie on z ciastek. Ja użyłam jak zwykle swoje przetwory, tym razem na ciasteczkach zawitał dżemik niskosłodzony z porzeczek i malin. Pychotka. Przepis na dżemowe oczka ze zmielonych płatków owsianych. Składniki: 150 g zmielonych płatków owsianych, 100 g maki pszennej, 1 żółtko, 1 łyżeczka proszku do pieczenia, 2 łyski miodu, 1-4 szklanki cukru pudru, 1-2 kostki margaryny. Kopiuj dżemowe oczka ze zmielonych płatków owsianych, przepis krok po kroku. Krok 1. Płatki owsiane mielimy na drobna maczkę w maszynce, malakserze, Thermomixie bądź w jakimkolwiek innym urządzeniu, jakie posiadamy. Krok 2. Do osobnego naczynia wsypujemy resztę składników oraz zmielone płatki owsiane. Zagniatamy ciasto i wkładamy je na przynajmniej pół godzinki do lodówki. Włączamy piekarnik na 180 stopni. Wyjmujemy ciasto z lodówki, formujemy z niego kulki, kciukiem robimy dziurkę. Krok 3. Do tej dziurki dodajemy po łyżeczce dżemu lub twardej marmolady. Piec ok 10 do 15 minut do ich zarumienienia. Smacznego! Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu o dżemowych oczkach ze zmielonych płatków owsianych. Mamy nadzieję, że zainspirowaliśmy Was do spróbowania tego pysznego i zdrowego przepisu w Waszej kuchni. Pamiętajcie, że można go modyfikować według własnych upodobań, dodając ulubione owoce czy przyprawy. Zachęcamy do dzielenia się swoimi doświadczeniami i pomysłami w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.